O, mamy coś za darmo. Ciekawe co. Dobra. Ty to nic za darmo. Okłamali mnie. Oprócz tych kół. <clears throat> Bo one są takie reklamę. Jakby. Ale dodali nową mapę. Wchodzimy do niej. Ja cię kręcę, to jest ta mapa. Ja grałem w tą mapę na beta 52, to wszyscy odpadli i ja zostałem. O kurde, ile tu będzie emotek. Wszyscy tylko na mnie polują, jakby co. Więc lepiej uważać na ludzi. Łe. Jak skaczę. I tu będzie pisać coś. O nie. Titanic. To jest Titanic. Jest! Przeszedłem pierwszą mapę. Ona była taka łatwa. Ten statek to jest Titanic po prostu. Wiecie, widzowie? To jest Titanic. Tak samo jak Titanic walnął. Tak samo jak Titanic walnął w to coś. O, co tam jest? A, zapomniałem. To jest ten ser fajny. O, jakie lagi. Wii! A, tutaj też można wejść, a jak ja tam weszłem, to umarłem. Kiedyś. Na beta 2.52. <laughs> Widzieliście tego typa? Dobra. Przechodzimy to. Nie, ej nie, ej nie, ej nie. Ej, widzowie, widzowie, coś się stało. O nie, o nie, o nie, o nie. Watch! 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 Mnie goni! Widzowie. Watch się! Ale jestem w to dobry. Już do ostatniej mapy przetrwałem, widzowie. Ja cię kręcę. Co się stało? Nie, ja tam nie wchodzę, bo to jest ryzyko. Ryzykuję. Ej, nie, no ty. Ty bambiku, będziesz nas popychać emotką. Na 100%. Opuść statek. Nie. Opuść statek. Chodź, rekinku. My będziemy lecieć. Nie, nie, nie uciekaj, rekinku. Rekin mi utonął.
Rekin mi utonął, widzowie. Mój rekinek. Rekin mi utonął, dosłownie. O Boże. Zostałem z jakimiś typkami. Zaraz oni mogą przegrać, a ja mogę wygrać. Ja chcę wygrać tą mapę chociaż. O nie, o nie, o nie. Stres, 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 stres. Po prostu stres, mam stres, ty. Widzowie, mam stres. A stres zawsze mi przeszkadza w tym, co ja robię. Dobra, stres zawsze mi przeszkadza. Nie. Tutaj mam iść. O nie, stres. Stres, zostaw mnie stres. Stres, stres, no, no please, zostaw mnie stres. No stres, nie bądź taki. Mam nadzieję, że stres mnie zostawi. Aaaa! Aaaa! Nie zostawił mnie ten bambik! Zemszczę się na nim, zemszczę się na nim. Bym wygrał. Aha. Dostałem tylko 15. Co to za jakaś podróba Stumble Guys mi się wyświetliło. O, zrobiłem dwie misje. Pierwsza i druga. O, ale fajnie. Ui. Ja cię kręcę. Jak? Jak? Dobra. To jeszcze takie wyzwania. A kiedy w ogóle się skończy ten update? Z Barbie. O kurde. A ja mam dopiero 6000. Co robić? Grać. Czy nie grać? Oczywiście, że nie grać. Bo musimy wygrać nową mapę. Aha. Aha! Czy wy to właśnie widzicie? Ja tego na początku nie widziałem. Dosłownie. Co się stało? Barbie plażowy turniej. Czy jesteś najlepszym Stumblerem? Nie jestem najlepszym dostawcą, jakby co widzowie, więc nie musicie mi kazać przenosić do McDonalda.
A Marian to już dokładnie taki jest. A dobra, lecimy. Dobra. O nie, teraz wszyscy będą na mnie polować, dosłownie. Czaju bój. Kiedy ci... Ej nie, no jak to można tak? Nie wolno. Cheater. Cheater. Za to, że mnie zwalił. Jak ja chciałem sobie normalnie skoczyć. Mówiłem wam, widzowie, że wszyscy na mnie polują. Piszcie w komentarzach hashtag głupie złote banany, bo my nie lubimy złotych bananów. Pamiętacie, widzowie? Dobra. No widzę już wroga. A ta panda pewnie chce być najlepsza, no i tam se stoi. Ej nie, baby, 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 Barbie, co? Barbie, Barbie. Opuść statek, opuść statek. Ej, nie strzelaj. Ej, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj we mnie. Jakie bambiki! One nawet ludzi nie umią bić. Co? Tym razem ja zostaję w tym statku. Bo to jest najszczęśliwsze miejsce. Szczęśliwsze miejsce na świecie. Wiecie, widzowie? Więc kotyk, mój mały koteczek. O kurde, zajmij się kotem. A. Mój kot. Mój kot. Ui. Co się dzieje? Ej. Ej! Co się stało, widzowie? To ja nie pytam. Co się stało, to ja nie pytam. Ja po prostu zaskoczyłem. Nic nie zrobiłem takiego. Ja jestem niewinny. Ja jestem niewinny. Ręce do góry daję. Ja się poddaję, ja się poddaję, ja się poddaję, więc daję ręce do góry. Jestem niewinny. Dobra. A więc pierwsza mapa to będzie oczywiście ta nowa, jak ona się nazywała?
Shark Muda Triangle. Triangle. Kręgle. Od dzisiaj tą mapę nazywam Shark Kręgle. Shark Kręgle. Shark Kręgle. Pierwsza mapa to Shark Kręgle oczywiście. On jak nie wiem, kto tam stoi. Teraz Titanic się rozwala. Opuść statek. Ja nie opuszczam, bo to tylko fake. Fake news to jest. No i wygrałem! West, west, west. Kocik! Od dzisiaj kotek nagrywa film. Aha, uciekł. To pakot. A pakotek! Dobra. A więc. Pierwsza mapa to Shark. A czyli druga mapa to Shark Kręgle. Shark Kręgle. Bo ja nie będę to nazywać Shark Muda bla ba ba mi ma bęba bęba. Zęba. Zęba. Dobra. Tak, typowy Titanic. Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Ej, co się dzieje? Du, du, du. Du, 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 du. Du. Psiu, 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 psiu. To jest typowy Titanic, widzowie, jakby co. Zaraz ten Titanic utonie, ale nie utonął. Shark. Shark kręgle zaraz będzie przetestowane. Znaczy wygrane. O nie, mam wroga, o nie, mam wroga, mam wroga. To ten Klein. On jak zwykle opuści statek. O, jakiś fejkowy wojan tu jest. Każdy wie, że wojan ma inny nick. Sypie. O, to co? A, ty chcesz to zrobić? Już wiem, Wojan. Już wiem, Wojan 1552. Chodź, Wojan 5. Ej, nie, ty Bambiku. Ty Bambiku, ty Bambiku. Ty Wojanie jeden, Wojan, Bambiku.
Wojanty Bambiku. Zostaw mnie. Za niedługo będę miał stres. Oczywiście. O, teraz mam stres. Mam stres. Mam stres. Mam stres. Dorime. Czekajcie, widzowie, bo muszę coś zrobić. Jak wiecie, widzowie, to mi się nie udało przez tego. To przebrałem. <laughs> Czekaj. A więc zaczynamy kolejną mapę za 3, 2, 1, 0. No wchodźcie szybko, bo ja chcę zacząć Shark Kręgle. Shark Kręgle najlepsze. Znaczy nie najlepsze, ale są fajne Shark Kręgle. Ciekawe, co się stanie, jak w internecie wpiszę Shark Kręgle. Ciekawe. Tymczasem wychodzi mi ta mapa, ja. Du, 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 du. No szybko, zrób tego Titanica. Dobra, ja kieruję statkiem, bo ja chcę rozwalić Titanica. Psz, psz, psz. To jest mini Titanic, jakby co widzowie. O, widzieliście, jak on go... O, sam spadł do niego. Gościu, ten Ken zwykły wpadł w ten, wszedł do... Chciał pomóc drugiemu. Ale w ogóle w Titanicu zapadł się ten? Bo ja nie pamiętam. O nie! Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu wszyscy wygrali mapę? No, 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 no. Mówcie widzowie, mówcie widzowie. O, już wiem, który widz to zrobił. Ten, który nie został łapki w górę, nie dał łapki w górę i subika. Mam kamerę w twoim domu i widzę, że subik czerwony, a łapka szara. Widzę to, widzowie. A musicie tak zamienić, żeby łapka była tak, niebieska lub czarna, tak jak macie, tak macie. A żeby sub był po prostu czerwony. <laughs> Ej, teraz nie mam stresu, tak? Teraz nie będę miał stresu. Ej, nie. Nie! Stres, to był stres. Poznajcie nowy stres. No cóż, teraz musimy zagrać w to Barbie.
50. Ja chcę tego i tego skina. Ja chcę tego. Ja chcę tego, do którego mi brakuje jeszcze tylko 4. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Co? Zwiększyli mi to. Co za bambiki. Nie, jeszcze 7 dni. O nie, o nie, o nie. Co zrobić? Part 1. Wiem co. Powiedzieć wam co? To. Leżeć sobie na łóżku i nic nie robić. Dobra, poza tym widzowie, najbardziej łapkowany komentarz wygrywa, nie dodaje do znajomych mnie, tylko zmienienie mi niku. Jaki komentarz będzie najbardziej łapkowany? No, taki zmienię nick. Ale proszę nie kradnijcie mi Kacperkox.pl. Please. Albo najlepsze by było, jakby ktoś napisał Kacperkox.pl, no i by mi został ten nick na zawsze. O, już. A, jednak nie będę miał darmowego niku. Nie! Nie, napisałem Q, a nie A! Jaki ze mnie bambik! Teraz będę musiał czekać 5 lat. Teraz będę czekał 5 lat! Yeah! Nie, co zrobić? Albo wydać 100, albo czekać te lata 5 lat. Dobra, poczekam, jakoś wytrzymam z takim nickiem. <laughs> Co ja zrobiłem? Może chociaż za to, że taki słaby nick mam, może dostanę coś. Może dostanę jakiegoś fajnego skinka. Zobaczymy, widzowie. <laughs> I ciekawe, ile dostanę robuxów. 1000? O, dziękuję. <coughs> A nie, to było 10 tysięcy. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy i trafiamy jak zwykle nic. Jest! Ale co ja zrobiłem? Mogliście mnie ostrzec, widzowie, za to, że zmieniłem sobie nick na Kqcperkox. Co ja zrobiłem, widzowie? Jestem najgłupszą osobą na świecie. Jestem najgłupszą osobą na świecie, widzowie. Po prostu zmieniłem nick na... Nie no, nie no, to koniec tego odcinka. To pa, widzowie. Powitanko to będzie od dzisiaj. Pa. Pa, pa, pa. Pa, pa. Powitanko to pa, pa. Pa, pa, widzowie.